Nadmierna liczba ryb, zwłaszcza gatunków kopiących w dnie, np. karp, może prowadzić do wzrostu poziomu składników odżywczych w wyniku zmieszania osadów dennych i uwalniania składników odżywczych do wody. Ryby mogą również uszkadzać rośliny wodne, zmniejszając konkurencję dla glonów. Do walki z glonami mogę Ci polecić te dwa środki. Oba ogólnie działają podobnie, ale są inne. To, który sobie wybierzesz, to zależy od Ciebie. Ja Ci te dwa opiszę, szczegółowo pokażę. Oczywiście pokażemy, jak to działa w oczkach, w stawach, jak działa to na glony, jaka jest skuteczność, czy jest to szkodliwe dla ryb, czy nie. To jest antyglon Pro. Zawiera on środki chemiczne, więc trzeba z nim uważać. Na pewno jest on możliwe, że on bardziej skuteczniejszy. Jeden i drugi środek nie obniża pH wody, więc jest to dość ważne. Tutaj mamy drugi antyglon. Jest to antyglon ekologiczny, czyli antyglon eko, który podwyższa pH wody, ale nie powoduje tego, że glony się będą tam rozwijać. Ja posiadam 5 stawów, 5 oczek, 5 basenów, w których mam ryby, w których hoduję ryby i tak naprawdę w żadnym z tych oczek, basenów, stawów nie mam problemów z glonami. Nawet specjalnie w niektórych oczkach odczekałem ten miesiąc, półtorej, nic nie robiąc, nie bawiąc się w żadne antyglony i nic.